Akt drugi, scena druga. Kirkor i wdowa oczekują na powrót Aliny i Balladyny, które wyruszyły do lasu, aby nazbierać malin. Ta, która więcej ich zbierze, zostanie żoną Kirkora. Niepokój udziela się wdowie. W pewnym momencie powraca Balladyna. Oszukuje matkę i Kirkora, twierdząc, że Alina uciekła z innym mężczyzną. Ponadto nie przyznaje się do tego, że Alinę zabiła. Uwagę wdowy przykuwa krwawa plama, która pojawiła się na czole Balladyny. Matka chce ją zetrzeć, ale córka jej na to nie pozwala.
Nie widać córek.
Wrócą, panie, wrócą jedna za drugą, jak dwie gąski białe. Jedna za drugą, ach, łzy mi się rzucą ze starych oczu, na Chrystusa chwałę. Gdy je zobaczę.
Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna?
Pewnie Balladyna, wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie, pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza.
Więc Alina może powróci.
Ha, może Alina, Bogu to wiedzieć.
Czy wiesz, moja stara, żem niespokojny o twoje dziewczęta?
To i ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła. Choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę kiedy być nie było malin. A gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin. Tak marzyłam wczora, nim sen przyleciał. Gdyby też wśród bora nie było malin? Potem sama sobie mówiłam. Głupiaś, wszakże koń przy żłobie. Gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się co ziomka, a co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto.
Ach, nie wierz temu. Nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach nie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło na tym ganku czekać wieśniaczej małżonki, jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą.
To mój świąteczny przecie ubiór. Proszę, cycowa suknia. Tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca Balladyna.
Gdzie?
O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina, zamiast wylecić, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świegotanie. Jedna za drugą lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą, niby chmureczka małych, czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką.
Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki?
Któż to zgadnie? Idzie Balladyna. Widzisz?
Jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek.
Brylanciki świecą.
Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem, niechaj ci warkocz zaplatają swatki, niechaj świeżymi przetykają kwiatki, a za godzinę drżącą uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę.
Och!
Czegoż wzdychasz? I coś niby blade usteczka ściskasz.
Matko moja droga, nie wiem, jak wyznać.
Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka?
Siła złego mam donieść.
Co?
Ach, nie dasz wiary, ale Alina, ach, ta siostra młoda i tak kochana, ach, jaka jej szkoda.
Co, córko?
Bo też psuła się bez miary, twoja to wina, że dziś...
Mów, bo skonam.
Lękam się mówić, może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania, lecz któż by myślał, że ta młoda łania ucieknie.
Córko, Alina?
Uciekła.
Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła.
Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młokos chodził wszędzie za tą dziewczyną, szeptał jej do ucha. Napomniałam, wiesz, jak ona słucha kazań od siostry. I dziś z nim uciekła.
Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie.
Mój Boże, i tak zasmucić?
O, i tak zasmucić.
Zasmucić matkę starą?
O, mój Boże, tak starą, ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż? Ona wrócić może?
Akt trzeci, scena trzecia. Balladyna odwiedza pustelnika. Chce, aby ten pomógł jej usunąć krwawą plamę z jej czoła. Pustelnik domyśla się, że Balladyna zabiła swoją siostrę. Proponuje jej wskrzeszenie zmarłej. Kobieta nie zgadza się jednak na to i opuszcza chatę pustelnika.
Kto ty?
Pani z bliskiego zamku.
Czego żądasz?
Wiem, że znasz ziółek lekarskie przymioty, że leczysz rany.
Zdrowo mi wyglądasz. Pokaż zranione miejsce.
Starcze!
Lekarz powinien widzieć.
Czy ty mi przyrzekasz wyleczyć?
Pokaż tę ranę.
Na czole, patrz!
Niby miesiąc w mglistym kole krwi. Twoja rana, czerwona i sina. Powiedz mi, jaka, jaka straszna wina przyczyną?
Żadna.
Lekarz musi wiedzieć wprzód, nim wyleczy.
Czerwona malina splamiła czoło.
Musisz mi powiedzieć, kiedy to było?
Wczora.
Wczora rano?
Tak.
Daj mi ręką posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało, żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą, a ty się może sama zczerwieniła? Przyłóż do serca tę, co cię zraniła malinę. Biada tobie, serce twoje wydało.
Starcze!
Tyś siostrę zabiła.
Nie, nie! Masz złoto. Jeszcze tyle troje przyniosę.
Słuchaj, za co płacisz?
Nie wiem.
Ta rana ciebie piekielnym zarzewiem pali.
Pali.
I spałaś dziś?
Spałam.
Z tą raną?
Starcze, ja nic nie wyznałam.
Nic? O, przeklęta, a za coś płaciła?
Za twoje leki.
Bogdaj rana gniła, aż cienie śmierci na całą twarz padną, a moje zioła piekłu nie ukradną żadnego bolu.
Starcze, biada tobie.
Co? Ty mi grozisz, kiedy ja chorobie obmyślam leki? Czary piekieł trudzę, aby tę ranę zmazać z twego czoła. Chcesz? Siostrę twoją umarłą obudzę.
Obudzisz?
Siostra niech siostry zawoła, umarła wstanie i tę ranę zmaże. Chcesz?
Gdybym miała trzy wybladłe twarze, na każdej twarzy trzy straszniejsze plamy, wolę je nosić aż do Boga sądu niż...
Milcz, zbrodniarko, teraz my się znamy do głębi serca. Niechaj z tego trądu lęgną się w mózgu gryzące robaki, w sumieniu węże, niech kąsają wiecznie, aż umrzesz wewnątrz, a zgniłymi znaki okryta chodzić będziesz jako żywe trupy. Precz, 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 ty musisz koniecznie czekać, co Boga sądy sprawiedliwe uczynią z tobą. A coś okropnego Bóg już przeznaczył. Może jutro spełni, może odmówi chleba powszedniego, może ci włosy kołtunami zwełni, potem zabije niewyspowiadaną ogniem niebieskim. Biada! Jutro rano na murach zamku ujrzysz Boga palec. Ty jesteś jako zjadliwy padalec, a jeszcze gorszą plamę masz wyrytą na twoim sercu niż na twoim czole.
Co? Czyś ty martwa? Obudź się, kobieto, obudź się! Słuchaj!
Co to? Wyrzekłeś, że siostra moja zbudzi się? Ja wolę umrzeć. Dlaczego ty się, starcze, wściekłeś? Biada ci, biada!